Silverstone, czyli tor, który jest cudowny dla kibiców, bardzo fajny i przyzwoity dla dziennikarzy. Jak to bywa z kierowcami? Niektórzy lubią, niektórzy nie lubią. Ty kiedyś, Robert, mówiłeś o tym, że tak średnio przepadasz, ale kiedy jeździłeś w Renault, to zapowiadałeś ten weekend jako fajny w dwa tysiące dziesiątym roku, bo mówiłeś, że to jest jazda flat out przez większość okrążenia.
Tak, tor jest e, specyficzny, e, jeden z niewielu, który niestety został przebudowany, ale zostawił, zostało pewne D N A tego toru, e, bardzo szybkie e, sekcje, szybkie zakręty, jeden za drugim. E, tak naprawdę pozwala poczuć, co jest, e, co tak naprawdę bolid Formuły jeden może w stu procentach. I za każdym razem jak przechodzisz przez e, Copse, zakręt Copse, czyli dawny pierwszy zakręt, teraz zakręt numer dziewięć, e, dziewięć? dziewięć. E, za każdym razem jak widzisz ten zakręt, zastanawiasz się, jak to jest możliwe, że ten bolid tam przez ten zakręt przejeżdża dwieście osiemdziesiąt na godzinę, dwieście siedemdziesiąt na godzinę, w zależności od, od bolidu. E, I naprawdę nie, większość e, pewnie bolidów będzie przejeżdżało ten zakręt na pełnym gazie, e, też nawet w wyścigu, co, co jest naprawdę niewiarygodne.
Czyli możemy śmiało powiedzieć, że to jest jednak pewien fan dla kierowcy, bo, bo mówiłeś czasami o torach w następujący sposób. Jeżeli kierowca notuje na przestrzeni lat gdzieś fajne wyniki, to chętnie tam wraca. Jak byś ocenił te swoje lata spędzone tutaj na Silverstone w F jeden, bo podium się nie udało wywalczyć, nie ukończyłeś też dwóch wyścigów.
Tak, Silverstone nie było za mnie, dla mnie za super szczęśliwe. Raz nie ukończyłem z powodu błędu na mokrym.
dwa tysiące ósmy rok, ale to był niezły wyścig.
No nie pamiętam.
<laughs>
Pamiętam, że nie ukończyłem. W dwa tysiące dziesiątym też było, zapowiadało się całkiem nieźle, jak jeździłem w Renault, ale miałem problemy z dyfrem i musiałem skończyć wyścig w boksie.
A walczyłeś o podium wtedy, zdaje się, wedle tamtej sytuacji.
Nie.
Byłeś bardzo wysoko w każdym razie.
Byłem wysoko, byłem wysoko, ale od praktycznie szóstego, siódmego okrążenia wyścigu miałem problemy. Później się okazało, że e, po następnych okrążeniach, że musieliśmy się zatrzymać i mieliśmy, tak jak powiedziałem, problem z dyferencjałem. E, dawniej, można też powiedzieć, ponieważ to już była historia, ale dawniej ten tor inaczej wyglądał. E, padok był w innym miejscu e, i było parę innych zakrętów, e, ale tak jak powiedziałem, to jakby serce tego toru, e, czyli te szybkie łuki, e, te sławne zakręty pozostały. E, nowa partia e, jest bardziej nowoczesna, już więcej jakby pozwala na błędy, e, ale jest to nadal taka mieszanka hardkorowego toru e, i, i jest, e, myślę, zawsze przyjemnie tutaj pojeździć, ale tak, powiem szczerze, że z reguły jest tak, że kierowca lubi przyjeżdżać na obiekty, gdzie sobie dobrze radził lub inaczej, do, miał dobre wyniki.
A jesteś tradycjonalistą. Cieszysz się, że Silverstone zostaje na następne lata w kalendarzu, że mamy te klasyki typu Spa, Monaco, Monza cały czas w kalendarzu, akurat Silverstone do dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Tak, Nie wiem, czy bym się nazwał tradycjono-, tradycjonalistą, ale e, myślę, że jest to pozytywne i potrzebne w Formule jeden, żeby e, pozostały obiekty, w których e, e, narodziła się historia tego toru i tak naprawdę e, nie wiem, które to jest Grand Prix już e, tutaj.
Oj, to ciężka matematyka, pierwszy raz w kalendarzu pięćdziesiąty rok, no to słuchaj, ja ledwo, ledwo zdałem, ledwo zdałem maturę z matematyki.
A, no to... Ale zawsze było tutaj? Za, zawsze, zawsze było w Silverstone?
Było Grand Prix Europy na Donington Park, ale to wiadomo pod innym szyldem w dziewięćdziesiątym trzecim choćby. No sporo tych historii moglibyśmy sobie to po- poopowiadać.
A, no to dobra. <laughs>
Ale chcę, żebyśmy się właśnie przy wspominkach zatrzymali, bo słuchaj, to jest ważny weekend. <laughs>
Ale ja z historii też byłem słaby. To był mój najsłabszy przedmiot w szkole, także...
Matematyka to jeszcze gorzej. Słuchaj, ale o historii sobie pomówmy najlepiej na twoim przykładzie, bo takie rzeczy to się pamięta, jak się coś samemu przy, przeżyło.
Nie, nie, u mnie było dobrze z matematyką.
Słuchaj, ale jakieś drobne elementy musiały ci zostawać w pamięci.
No właśnie, ja nie pamiętam pewnych rzeczy, które przeżyłem.
Słuchaj, pięćdziesiąty rok pracy Franka Williamsa w Formule jeden, więc jakbyśmy się zatrzymali przy tych ciepłych rzeczach, fajnych wspomnieniach związanych z Williamsem. W dziewięćdziesiątym siódmym roku byłeś na Hungaroringu, prawda?
Tak, tak, byłem.
Pierwszy wyścig w życiu.
Tak.
Villeneuve wygrywa przed Damonem Hillem, oglądasz triumf Williamsa, ostatni tytuł tego zespołu.
Tak, ale...
Z czym ci się jeszcze kojarzy? Czy byłeś fanem w ogóle tej ekipy za dzieciaka?
Tak, yy, yy, powiem tak, yy, ja grałem w, w gry Formuły jeden, yy, no jakieś, no na PlayStation też były jeszcze wcześniej, e, pamiętam, e, ale wybierałem zawsze te najsłabsze bolidy, ponieważ, e, no, ponieważ, e, nie wiem, jakimś dziwnym trafem zawsze mi dawali wygrywać.
A w jakie? F jeden Challenge? By, były takie różne wynalazki. Arrows i jakieś tego typu wynalazki?
E, no i to były lata jakby historyczne i złote lata Williamsa, e, gdzie walczyli o tytuły i naprawdę e, wyśmienicie sobie radzili. E, niestety e, teraz sytuacja jest trochę inna, ale nie wracamy do dzisiejszej sytuacji.
Tak, mówimy o fajnych wspominkach.
Fajnych i wspomnienia, z tego wspomnienia mi najbardziej zosta-, zostało to, że e, tam w, w, na prowadzeniu był Damon Hill.
Tak, Arrowsem, który ledwo jechał, tak.
Danka, Danka, taki czarny, znaczy ledwo jechał, kurde, on był pierwszy, to nie mógł ledwo jechać.
Ale końcówka wyścigu, kiedy zaczęły się problemy, to się posypał, nie starczyło czasu.
Ale tak, tak. I, i, i e, pamiętam e, i wspomnienia miałem takie, że e, no ja miałem bilet na, na trawkę tak zwaną, czyli znaczy nie do, <laughs> tylko na trawę, <laughs> żeby oglądać wyścig z pagórka, a zawsze jakoś byłem mały i jakoś ten, to na tak zwanego na twarz, o, <laughs> so, się udawało mi się prześlizgiwać na jakieś tam trybuny. No i pamiętam w ogóle tą wyprawę autobusem, było fajne przeżycie. No i tyle. I później tak naprawdę Formuła jeden dla mnie istniała tylko w grach. Ponieważ jeździłem w kartingu, miałem dużo fanu z tego, co robiłem i...
A ty lubiłeś ściągać różne mody do gier, kombinować, edytować te gry, żeby być na bieżąco i tak dalej?
Nie, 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 nie. Ja akurat nigdy nie byłem za bardzo komputerowy, bo to w ko- jakby w komputerach można...
A Playaka woziłeś na weekendy F jeden? Już jako czynny kierowca?
Nie, ale Formułę jeden woziłem, nie, woziłem laptopa, I woziłem, był okres, gdzie woziłem też kierownicę, ale się ścigałem w rajdach.
Czy...
Był, był taki okres, gdzie na przykład pamiętam Richard Burns, tak, i tam było edytowania trochę.
Okej. Richard Burns.
E, e, I jeździłem, podpinałem nawet Silverstone, pamiętam jedną sytuację, gdzie przychodzi ktoś do mnie do pokoju, e, menadżer Daniele, i patrzę, a ja tam, wiesz, podpinana kierownica do biurka, jakaś pełna, pełna sytuacja, gdzie e, siedzę w tym pokoju i upalam. E, dlaczego tak się działo? Ponieważ było, były dni i okresy, było więcej testów, e, były okresy, gdzie na przykład przylatywałeś z testów od razu na wyścig i tam dwa dni siedziałeś i e, ja na przykład nie byłem człowiekiem, który za bardzo dużo zwiedzał, jeździł po okolicach, to odpalałem i grałem.
A czy można zadać ci takie absurdalne pytanie? Czy jako młody dzieciak, kiedy grałeś w grę F jeden, to pomagało ci to na przykład zapamiętywać konfigurację toru w jakimś stopniu?
Nie, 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 nie.
Nigdy nie da się tego pewnie przenieść na tak zwane prawdziwe ściganie.
Znaczy nie, nie wiem. Wiesz, jak jesteś młody, to e, tak naprawdę e, dużo pamiętasz. Znaczy i, i wiadomo, jakby uczysz się e, i nie tylko siebie, ale też mózg e, e, pewnych rzeczy i na pewno e, na pewno jakby pomagały te gry w jakimś pewnym stopniu. Na przykład granie w zimie, na przykład ja często grałem w zimie, ale też w rajdy, e, ale używałem to bardziej do tego, żeby e, jakby utrzymać koncentrację na wysokim poziomie i naprawdę mi to sporo dawało. E, to nie jest tak, że grałem e, tylko dla fanu, ale bywały, bywały rajdy, czy też momenty, gdzie jakieś e, challenge z kumplami, gdzie się bardziej pociłem siedząc, niż e, prowadząc bolid Formuły jeden.
<laughs> To co, o kasę graliście, czy to chodziło o czystą ambicję?
Nie, a to, a ty to od razu za dużo chcesz wiedzieć.
<laughs>
Ambicja, ambicja, ponieważ e, e, nie ma nic e, lepszego niż ogranie paru kumpli e, na setne sekundy, na przykład w Colina dwójkę jeszcze w Kenie, w Kenie, gdzie wszystko było proste i prostowane i to jeszcze w dodatku mini e, Cooperem, który e, może się hamowało dwa razy e, w trakcie trzech minut e, O S U.
Oj.
E, no i oczywiście wszystkie skróty, tam wszystko było e, ocieranie się o drzew, o bariery, także wszystko dozwolone.